Przyjaciele, medytacja, modlitwa. To coś pomiędzy modlitwą a medytacją. Będziemy ją dziś aktywować. Weźmy wspólny wdech i wydech. Rozluźnijmy wzrok, można też zamknąć oczy. I jeszcze raz wdech, wydech. Jak będziemy przeprowadzać tę praktykę, ja będę wypowiadać zdania, które mają na celu aktywować nasze powołanie, a potem zrobię pauzę. W tym czasie powtarzajcie je po cichu, w myślach, czyniąc je osobistymi, swoimi. Poczujcie je. Drodzy, oto medytacja. Aktywacja naszego powołania. Drogi Stwórco, ukochany Najwyższy, dziękuję Ci, że mnie kochasz. Dziękuję Ci, że się mną opiekujesz i prowadzisz mnie. Zawsze jestem w Twoich rękach. Ukochane źródło, dziękuję Ci, że przyprowadziłeś mnie do tej przestrzeni rozwoju i ewolucji, w której otrzymuję wskazówki, wibracje i dostrojenie, które pozwolą mi wejść na lepszy poziom mojego życia, najlepszy wariant mojego istnienia, spełniając moje powołanie. Dziękuję Ci, Stwórco, za powołanie i misję, które mi dałeś. To powołanie, ta misja są od Ciebie. Jestem Ci wdzięczny, ukochane źródło, że prowadzisz mnie tą drogą. I dziś proszę Cię, aktywuj moje duchowe zmysły. O Stwórco, aktywuj moje serce. Aktywuj moje duchowe zmysły, abym mógł zobaczyć, poczuć, odczuć tę drogę, którą mam iść. Ukochane źródło, pokaż mi przez odczucia w moim sercu moje powołanie. Najwyższy, pokaż mi przez odczucia mojego serca moją misję i tę dziedzinę, którą wybrała moja dusza przed narodzinami. Niech to się objawi i wyjaśni dla mnie w najbliższym czasie, w tych nadchodzących dniach. O ukochany Stwórco, pozwól mi poczuć, zobaczyć i uświadomić sobie moje powołanie. Pozwól mi poczuć, zobaczyć i zrozumieć moją misję i to, po co przyszedłem na tę ziemię. Dziękuję Ci, Stwórco, za to, że dziś przypominasz mi, że moje powołanie czyni mnie niewrażliwym, czyni mnie chronionym przed wszelkim negatywnym wpływem. Dziękuję Ci za to, że otwierasz mi dziś oczy na to, że kiedy jestem w Twoim powołaniu, jestem w Tobie, jestem pod Twoją jurysdykcją, w Twoim świetle i pod boską kopułą Twojej ochrony. Dziękuję Ci, Stwórco, dziękuję Ci, Najwyższy, że dziś włączyłeś mnie w boski plan wszechświatowego dobrobytu. Dziękuję, że jestem spleciony z tym wielkim gobelinem stworzenia, z tą cudowną tkaniną wszechświata. Dziękuję Ci, że dziś przypominasz mi, że moje życie ma wartość dla tego świata, dla ludzi i dla Ciebie, Najwyższy. O ukochane źródło, dziękuję Ci i proszę Cię, daj mi siłę, by podążać za moim powołaniem. Daj mi siłę i wytrwałość, by być wiernym swojej misji mimo wszelkich trudności i sprzeciwu. Daj mi siłę, by przejść moją drogę do końca, by wypełnić swoją misję, zrealizować swoje powołanie. Dziękuję Ci, dziękuję Ci, Stwórco. Dziękuję Ci, ukochane źródło. Wierzę, że tak się stanie. Niech tak będzie.